Cześć karawaningowcy. Kolejna nasza miejscówka, tym razem w Karkonoszach, przy Dziurawej Skale, niedaleko ogrodu japońskiego. Zaraz wam pokażę, jak wygląda. Jest zupełnie za free. Fajnie się tu dzisiaj spało. Pokażemy wam. A więc tak wygląda ta miejscówka. Zobaczcie sobie, tu jest główna droga. Parking dosyć duży. Fajnie się tutaj spało, było cichutko w nocy. I tu jest ta cała Dziurawa Skała, macie tutaj krzesełka. No, nie ma tojtojów, nie ma nic takiego, ale wiecie, że my mamy wszystko praktycznie swoje. Nie zgubicie się tu, to jest niedaleko japońskiego ogrodu w Karkonoszach, więc myślę, że się nie zgubicie. Ale jest naprawdę fajnie, tu się zaczynają szlaki, niedaleko zamek Chojnik. Dobra, dzisiaj zwiedzamy zamek Chojnik. Będziemy wchodzić teraz do Karkonoskiego Parku Narodowego. Oczywiście trzeba zapłacić za wejście. Zaraz zobaczymy, jakie są ceny. O, tak wychodzi się na zamek Chojnik. Są dwa szlaki, czarny i czerwony. My idziemy czarnym. Tak wygląda szlak czarny na zamek Chojnik, który prowadzi przez Zbójeckie Skały. My właśnie nim wchodzimy, a będziemy schodzić szlakiem czerwonym. Co na nim jest, nie wiemy jeszcze, ale się dowiemy.
O, i zbliżamy się do Zbójeckich Skał. To jest ten masyw tu. Całe to, to i szlak pomiędzy tym biegnie. Zaraz to obejrzycie sobie z bliska. Decyzja. Można iść tu i można iść tam.
A, idziemy tędy, bo ci tu stoją.
Aha. Dobra, to kochani, wchodzimy teraz na Zbójeckie Skały. Fajnie się tutaj idzie, są takie stopnie zrobione z tych skał. Skały granitowe, ale tu też widać, że niektóre rzeczy były tu podreperowane betonem. Pewnie z uwagi na turystów. Szlak bardzo, bardzo fajny, ciekawy. Zobaczcie sobie to z perspektywy. I my musimy wejść aż tam, hen wysoko. Jak kiedyś tu przyjedziecie, to będziecie mogli też ten szlak pokonać. I powiem, lepiej nim wchodzić, z tego co widzę, niż schodzić. Po deszczu nie bardzo polecam, bo jest bardzo stromo i kamienie po deszczu są śliskie. A tak widać to z górnej perspektywy. O, i teraz już szlak jest łagodniejszy. Słuchajcie, tu nawet macie możliwość. Jest taka szczelina skalna. W razie deszczu, nawet jak będziecie z namiotem, spokojnie można się tutaj przespać, rozpalić sobie ognisko. Także też polecam turystom pieszym. No to słuchajcie, dotarliśmy na zamek Chojnik do Jędrusia.
I co wam powiem, źle się wchodzi, bo jest bardzo parno, gęste powietrze. Taki burzowy czas. Źle się oddycha. Brama główna do zamku. Mysza już oczywiście poleciała.
Tam siedział. Poszedł ten. Daj mi się napić. O, chyba bilety sprzedaje. Daj się napić.
No weź se. Idziemy zakupić bilety. Dzień dobry.
Dobry.
Wszystko pasuje.
Dziękuję.
Trzeba było zostawić. Przyda się.
Zawsze się pan do czegoś przyda.
No, no. A my wierni słuchacze pana. Dobra, bilety kupione. Bardzo tanio, 7 zł bilet, 5 ulgowy. Dobra, kochani, idziemy zwiedzać. Bilety kupione. Będziemy teraz zwiedzać. Dzień dobry. Aga, otwórz plecak, tam są bilety. Myślałem, że tu już nie ma kontroli. Obok portfela, no.
Nie, na wakacje jest zawsze druga osoba potrzebna, bo dużo ludzi się kręci i często jedna osoba na kasie nie jest w stanie wszystkiego tu ogarnąć.
No, wiadomo. Wiadomo. Dobra, możemy wchodzić. Są to ruiny w każdym bądź razie.
Dziedziniec gospodarczy, stajnia.
Fajnie opisane.
Dla kilku koni właściciela, mieszkanie komendanta niewielkiej załogi strzegącej zamku. Za stajnią z prawej strony znajduje się wykute w skale poidło dla koni oraz cysterna, do której zbierano rynnami deszczówkę z dachów.
O, tu jest poidło, widzisz? One było dłuższe, ale jest zarośnięte. A tu jest na deszczówka.
Tak wygląda. Rozbudowali go, zobacz. 14. wiek, a tu 17.
No.
Czyli do tego dobudowali jeszcze Całe.
całe to. Część mieszkalnŏ.
To jest część mieszkalna i wysunięte ten bastian, jak to się nazywa? Chcę bajki posłuchać.
Baszta łupinowa, zbudowana w czasie wojny trzydziestoletniej 1618-48 w celach obserwacyjnych i do zwiększenia zasięgu ręcznej broni palnej. Losy wieży nie są znane, pozostały tylko fundamenty. A tam jest dno tej wieży. Loch głosowy.
Głodowy.
Głodowy, przepraszam. Loch głodowy, czyli tu jest loch głodowy. Wrzucano tu delikwenta, siedział, chudnął. Było to średniowieczne odchudzanie, takie spa. Idziemy dalej, potem pójdziemy posłuchać bajki. A fajny też, wielki zamek, nie?
Nie jest źle zachowany.
No, zachowany jest bardzo fajnie.
Powiem ci szczerze, chyba za wysoko, bo nie chciał się tak niszczyć, wiesz?
No, armaty też tak nie dosięgały wysoko.
Po prostu chyba tyle, co natura, nie?
No. O, wchodzimy do bastei. No, a tym bardziej jak popatrzysz, no ciężko by to było zdobyć na tamte czasy.
Armatami, nie? Tutaj.
No to jest ta dobudowanŏ basteja.
A tu się wychodzi?
Tu się idzie.
Teraz gruby pan Arek. Mysza mŏ fajnie. Kurde, jak jŏ tej dziołsze czasym zazdroszczã.
Ja nawet nie musiałam klękać.
Nawet nie musiała klękać, a jŏ musiałem sie prawie czołgać. O, idziemy wzdłuż murów obronnych. Tu mamy znowu jakieś przejście. I to jest chyba wejście na wieżę. Tak mysza twierdzi. Zobaczymy, czy się nie myli. Ale fajnie się tu chodzi, trzeba się trochę namęczyć, ale super. Jest bardzo fajnie. I widać, że cały zamek jest na litej skale.
O, wiaterek.
O, w końcu trochę wiatru. O, i taki mamy widok z Chojnika. A tam ta górka to jest Śnieżka nasza. Takie są widoki. Czyli zobaczcie, jak trudno by było taki zamek zdobyć w średniowieczu. Naprawdę trudno. Niy ma rynny, to nie są rzygacze, nie? No i zobaczcie, tutaj wszędzie strzelnice dla armat, okienka obserwacyjne, strzelnice na broń palną. Słuchajcie, no prawdopodobnie w swoim czasie ten zamek był nie do zdobycia. Nikomu by się tu nie chciało wdrapywać po tych skałach stromych z armatami, czy nawet z ciężkimi muszkietami. Już nie mówię o łukach, bo one prawdopodobnie nic by nie dały. Także powiem wam, że zamek jest naprawdę potężny. Warto przyjechać, słuchajcie, zobaczyć. Tutaj są nawet, gdyby ktoś się dostał na dziedziniec zamkowy, tam gdzie te kasy biletowe, to można było się stąd bronić, ostrzeliwać. Myślę, że nie do zdobycia. Będziemy teraz wchodzić. Będziemy.
To jest ozdobny tynk, to, tak?
Gzyms.
Pisze ozdobny tynk sgraffito. Sgraffito. I kaplica była tutaj.
No to może to jest to.
Powyżej Pozostałości po kaplicy.
Tak może być. Czyli tam była kaplica, widzisz?
Aha.
To była kaplica. To są pozostałości, tam widać, nie? No. A to masz ozdobne tynki, widzisz? W kształcie cegieł takie jakby.
No to ci pokazywałam.
No.
A tam masz przyłbicę.
Ale to już Jędrek chyba zapomnioł, ja, powiesił i ten, co tam wisioł w tej przyłbicy, już tak uschnął, że go w ogóle nie ma, ino została przyłbica. Idziemy dalej. Będziemy zaraz wchodzić na wieżę obronną i na mury.
Palatium. Główna siedziba właściciela. Trzy kondygnacje i piwnice. Piwnice były przykryte sklepieniem kolebkowym o rozpiętości 8 metrów, które uległo zawaleniu po pożarze. Wejście z kretą pochodzi z 1920 roku. Koniec.
No dobrze.
O, widzisz, Wojtyła.
Czyli tu mieszkoł, znajdowały się tablice upamiętniające żołnierzy poległych w tym miejscu do 45. Związanych z domem Schaffgotów.
I to chyba zrabowali, co?
No, podejrzewam. No, to będziemy wchodzili teraz na wieżę, bo zaczyna padać deszcz. Najpierw metalowymi schodami z jednej strony wejdziemy, a środkiem wieży zejdziemy. No to się znajdujemy na murach, na najwyższej kondygnacji, prawie, bo jeszcze czeka nas wieża. Jak ktoś ma lęk wysokości, nie polecam. Bo przejścia są bardzo wąskie. Mi cały czas plecak o coś tam wadzi. Zobaczcie, i kiedyś po takich wąskich schodach musieli się poruszać rycerze, żołnierze. Zobaczcie, tu jeszcze oryginalne okna strzelnicze zachowane. Zamek zachował się, wam powiem, w bardzo dobrym stanie. Jest cały czas w jakiś tam sposób remontowany.
Są uzupełniane tynki i tym podobne rzeczy. W końcu zaczęło coś wiać. To wchodzimy do wieży. A tu czekają nas drewniane schody na samą górę. No to, kochani, jesteśmy na najwyższym punkcie tego zamku. Takie mamy piękne widoki z samej góry. O, tu żeśmy po tych murach szli. Co, mysza? Fajnie?
Bardzo fajnie.
Bardzo fajnie.
Aż mi opuchlizna zeszła.
No nie gadaj.
Tak fajnie.
Ty chomiku. Trzymaj to. Proszę do którejś rączki pieniążka jakiegoś.
Nie mam, kartę mam tylko.
To nie chcę. Dawaj pieniądza.
Aha.
No musi być jakaś sztuczka musi być.
Aha. No ja nie wybieram z torebki.
O Jezu.
Z portmonetki, no. Dobra.
Musi być jakaś sztuczka, nie wiem, zrobi pan jakąś sztuczkę dla mnie.
Aha. Jakąś sztuczkę, co tu zrobić, co tu zrobić? No proszę bardzo, proszę bardzo.
Nie wiem, wszystko jedno.
To jest tak, że trzeba rękę wziąć.
No.
I teraz ja będę pocierał tą rękę, nie? Tym pieniądzem u pana i ten pieniądz się normalnie tam wsunie.
Dobra.
No. Ale tak sobie myślę, że najpierw ja spróbuję.
No dobra.
Nie?
Dobra.
Żeby pocierać, pocierać. Oj, tak kiepsko, nie? Ale teraz...
No.
O. No i nie ma.
No jak nie ma? No gdzieś musi być.
No nie ma, no ale on gdzieś tutaj się jednak znajdzie. Ile to było? 5 zł to było, nie?
No, leży.
No właśnie.
O, <laughs> dobre. <laughs> Idzie ludzi tak robić. Iluzjonista w rozjazdach, trzeba zapamiętać.
Tak jest, ale nie
Bardzo mi było poznać.
Również.
Super. Wie pan co, my cały czas fajnych ludzi spotykamy. Non stop.
Tak jest, zachęcam do
Dzisiaj rano żeśmy, polubimy na 100%.
Dobra. Kamper.pl, tak?
Kamperowe jazdy.
Kamperowe.
A jak ja zasubskrybuję pana, to będzie pan widzieć.
Dobra, dobra, Ja jestem prosty do zapamiętania.
No. No, rano żeśmy takich Ukraińców fajnych spotkali.
Zdjęcie sobie zrobimy, zdjęcie.
Tutaj iluzjonista i kamperowe jazdy. Dziękujemy serdecznie, to mi potem wyślecie.
Tak jest, jasne.
Dobra, chodź, idziemy.
Nigdzie nie zginęła.
Nigdzie nie idziemy. O, schodzimy z wieży krętymi schodami. Spotkaliśmy fajnych gości znowu. Pana iluzjonistę, który nam pokazał sztuczkę z pieniążkiem. I powiem wam, że sztuczka mi się spodobała. I spróbuję ją w domu zrobić.
Jak jesteś spocony, to się przyklei.
O. Dobra, wychodzimy z wieży. Tu trzeba bardzo uważać, bo to jest raczej dla osób niskich. O, idziemy teraz pod pręgierz. Tu widzimy pręgierz. Tutaj są jakieś armaty. Czy armatki. O, podobne już żeśmy oglądali. Stowarzyszenie Bractwo Rycerskie Zamku Chojnik, czyli to jest ich własność. Jest hufnice, bombarda i armata. O, mała studnia. Kiedyś to była pewnie wielka studnia. Pręgierz. Idziemy posłuchać bajek.
Który podsycał w ludziach pożądanie mocy i potęgi. Zdarzyło się Iż władzę nad zamkiem przejął
Kuchnia zamkowa. I piekarnia obok.
Miał on jedyną córkę.
A, budynek mieszkalny zawsze stał osobno, żeby pożary nie wybuchało, nie? Tam ogień był zawsze w kuchni.
Idziemy do teraz miejsca, gdzie były pomieszczenia dla załogi i dla części służby. Też tu widać, że było przynajmniej trzy kondygnacje, cztery nawet. Wykusz łupinkowy.
Podobno w górach było słychać pomruk zadowolenia.
O, tu pewnie z łuków strzelają, bo wszystko jest poobijane niesamowicie. Idziemy se teraz siąść i posłuchać troszeczkę bajki. Teraz będziemy wchodzić do lochów.
Jesteśmy w starej piastowskiej warowni, wzniesionej na niedostępnym granitowym szczycie mającym 627 metrów nad poziomem morza. Według tradycji w roku 1292 Bolko I, książę świdnicko-jaworski, Posiadał dworek miejski. Od licznej ilości sosen zwany Chojnickim. Pierwsza wzmianka o jego budowie.
O, i tu trzeba będzie włączyć światło.